Siema, tutaj Hawek. Dzisiaj mamy piątek, a więc to znaczy, że będziemy dzisiaj grali luźny piątek. Środa nam niestety w tym tygodniu odpadła, a to dlatego, że no dużo miałem rzeczy do złożenia w związku z Hall of Games. A teraz przechodzimy do pięknych gier. Do pięknych gier takich jak na przykład ta M L G Flappy Bird. Nie jestem wielkim <laughs> fanem Flappy Birda, ale ta jest jedną z lepiej ocenianych na Game Jolcie, więc lecimy. What? What? <laughs> Sonic? <laughs> Co się... Czemu? Czy mi się... Czy mi się wydaje, czy, czy przed chwilą Flappy Bird... <laughs> Illuminati! Jezus Maria, co to? Dobrze się zaczyna. O! Nasz Flappy Bird pali! Doritos, Doritos.
Damn, son.
Damn! <laughs> Kto to wymyślił? Czy ja się domyślam, że to jest ta sama osoba, która, która wymyśliła Game of the Year, coś tam. Ostatnio było dosyć popularne. <laughs> Nie, nie mogę. Aaaa! <laughs> Też po prostu... Why so faced? Aj, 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 nowy rekord sto piętnaście, wow! Stop.
Smoke weed every day.
Smoke weed every day. Swag alert! Zmień... Jezus, drą ryja do ucha. Yy, mimo że tutaj yy, gra mówi nam smoke weed every day, to mam dla was dobrą radę. U nas lepiej tego nie róbcie, bo to jest podobno nielegalne. W Flappy Birdzie byśmy tak łatwo nie dojechali tak daleko. A tutaj proszę bardzo, pełen dubstep. Jedziemy! dwa tysiące czternaście! Przestań drzeć ryja! Dobra, gra się zawiesiła, przechodzimy do kolejnej w takim razie. Kolejna gra to gra Stop Rated na Game Jolcie po raz kolejny. Adventure Capitalist. Mam nadzieję, że to będzie prawdziwy symulator y, bycia kapitalistą. Przynajmniej może z tego się dowiem, jak y, zarabiać duże pieniądze i się przy tym zbytnio nie narobić. Capitalism's easy. Click the lemon or the progress start. Co? Kupuję... Cy- Zarabiam pieniądze cytrynami? O Jezus, ja już chyba wiem, co to będzie. Kiedyś była taka gra Cookie Factory. Chodziło o to, że mieliśmy klikać dużo i kupować sobie kolejne ciastka i mieliśmy zjadać jak najwięcej ciastek i potem były coraz większe ciastka i widzę, że tutaj będzie podobnie. Patrzcie, jak zarabiam. Nie mam tyle pie... What? Dobra, myjnie kupujemy myjnie i teraz zarabiamy jeszcze większe pieniądze. Razem.
Bardzo lubię okrągłe liczby, więc będę tak sobie kupował tutaj. Matko i córko. Któż wpadł na taką, na taki piękny pomysł? Managers? Uuu. Mam menedżera! Menedżer kupuje za mnie po prostu... Znaczy zarabia cytryny. Cytrynami. Doskonale. Pograć. Ja właśnie się teraz zastanawiam, gdzie, co poszło, co poszło nie, nie tak w moim życiu, że ja gram w takie coś. Bo nie oszukujmy się, tutaj nie musimy posiadać żadnych skilli. Tutaj musimy po prostu klikać. Jak ktoś lubi klikać, to ma idealną po prostu pozycję dla siebie. Zaraz spróbujemy może kupić menedżera dla naszych gazet, no bo przecież co będę? Co będę sam robił, skoro mogę mieć od tego ludzi? Czyż nie jest tak w życiu? Dobra, uzbieraliśmy na Donut Shop, jedziemy. Będziemy teraz kupować pączki. Będziemy bardzo szerokie, szerokie mieli tutaj mm, pole do popisu dla naszego kapitalisty, no bo przecież zaczynamy od cytryn, od lemoniady, a na końcu o, ropa naftowa. W sumie każdy od czegoś musi zacząć. Zobaczmy achievementy. Co? Cztery. Co? Sześć i pół koła cytryn. Kupię sobie jeszcze parę pączków. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o luźne granie, luźny piątek, nawet <laughs> powiedziałbym, yy, w tym tygodniu. Dwie gry. Pierwsza z nich M L G Flappy Bird. Taka jest, bo no po prostu takie gry, dla takich gier warto po prostu uruchamiać Game Jolta. Tam się coś dzieje, grasz we Flappy Birda, potem nagle leci ci jakiś dubstep. To jest po prostu to, to jest to, o czym dzieci marzą w tych czasach. No i potem przełączyliśmy się na tą grę, czyli na Adventure Capitalist. No i to jest gra zdecydowanie dla ludzi, którzy nie mają co robić w swoim życiu, albo mają za dużo czasu, albo pracują tak, że mogą w międzyczasie iść i klikać rzeczy. W sumie to jest jakaś opcja. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek Luźnego Piątku. Bawcie się dobrze z tymi grami, linki będą oczywiście w opisie. A oprócz tego zapraszam do subskrybowania, no i do zobaczenia innych filmów na kanale, w tym szczególnie tych z Hall of Games, bo tam naprawdę jest co oglądać. Do zobaczenia następnym razem. Na razie, papa. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobają Wam się moje materiały, no to możecie obejrzeć również inne, które przygotowałem, tak jak na przykład tutaj, czy te pode mną. Jeżeli podobają Wam się moje filmy, oceniajcie, komentujcie, no i oczywiście subskrybujcie. Subskrybujcie w bardzo prosty sposób. Macie tutaj taki magiczny przycisk i możecie go kliknąć i automatycznie staniecie się moimi subskrybentami, do czego Was bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.